Dzień dobry Państwu. Nazywam się Monika Marek. Tu telewizja lokalna Chełm. Witam Państwa w piątek, 6 sierpnia. Dziś w programie. Na początek serwis informacyjny. Wypowiedź pana Daniela Grabka z Wojewódzkiej Komisji Wyborczej. Zobaczymy nowe wykopaliska przy ulicy Lubelskiej oraz nową wystawę w Chełmskim Muzeum. Następnie teatr uliczny i na zakończenie przespacerujemy się po ulicy Lwowskiej. Zapraszamy.
Serwis informacyjny, Elżbieta Soboń. 4 sierpnia 1993 roku w Warszawie, w siedzibie Funduszu Współpracy PHARE Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej został rozstrzygnięty przetarg na wybór firmy konsultingowej, która opracuje program restrukturyzacji i prywatyzacji przedsiębiorstw i spółek komunalnych trzech miast: Łomży, Chełma i Mielna. W skład komisji przetargowej wchodziło po jednym przedstawicielu tych miast i dwóch przedstawicieli Funduszu Współpracy. Miasto Chełm w komisji reprezentował zastępca prezydenta miasta Chełma Marek Tomaszuk. Z pięciu startujących w przetargu firm przetarg wygrała firma duńska Abrahamsen Nielsen AS. Termin realizacji trzech pierwszych etapów pracy firmy, to znaczy od momentu podpisania kontraktu poprzez przygotowanie analizy i oceny stanu prawnego, organizacyjnego i finansowego przedsiębiorstw, opracowanie strategii zarządzania, wykonawstwa i finansowania oraz przedstawienia nowej strategii ma wynieść 9 miesięcy. Czwartym etapem będzie wdrożenie tych rozwiązań. Przejście przez kolejne fazy zlecenia będzie następowało po uprzednim podjęciu przez władze miasta i jednostki komunalne stosownych decyzji stanowiących akceptację wypracowanych kierunków. Prace komisji konsultingowej finansowane są w całości przez Fundusz Współpracy.
Przypomnę, że miasto Chełm przystąpiło w listopadzie ubiegłego roku do konkursu organizowanego przez Fundusz Współpracy dla miast polskich na uzyskanie pomocy doradczej w projektach przekształceń organizacyjnych i własnościowych przedsiębiorstw użyteczności publicznej oraz innych form organizacji usług komunalnych i jako jedno z 7 miast zostało zakwalifikowane do programu finansowanego przez EWG PHARE. Miasta te zostały podzielone na dwie grupy. Miasto Chełm znalazło się w grupie razem z Łomżą i Mielnem. 4 sierpnia zastępca prezydenta miasta Chełma Marek Tomaszuk złożył wizytę w Banku Ochrony Środowiska. Miasto Chełm stara się o uzyskanie z banku w bieżącym roku 15 miliardów złotych niskoprocentowego kredytu na realizację inwestycji pod nazwą Rozbudowa oczyszczalni ścieków. Po uznaniu przez bank dwóch z czterech proponowanych przez władze miasta poręczycieli, miasto ma gwarancję uzyskania w bieżącym roku 10 miliardów złotych. Oprocentowanie kredytu będzie negocjowane. Pierwszą część kredytu, 5 miliardów złotych, miasto powinno otrzymać w drugiej połowie sierpnia bieżącego roku. 5 sierpnia bieżącego roku prezydent miasta Chełma Janusz Marek Pastusiak udał się na zaproszenie strony rządowej do Urzędu Rady Ministrów na rozmowy w sprawie reformy powiatowej na temat miast wydzielonych z powiatów. Przypomnę, że Rada Miejska w Chełmie dwukrotnie postulowała o nadanie Chełmowi statusu miasta wydzielonego z powiatu, a więc o utworzenie w nim powiatu grodzkiego.
Zgodnie z ordynacją wyborczą oraz kalendarzem wyborczym do 26 lipca Wojewódzka Komisja Wyborcza rejestrowała kandydatów na senatorów na terenie województwa chełmskiego. Na terenie województwa chełmskiego wybieramy dwóch senatorów. Wojewódzka Komisja zarejestrowała 12 kandydatów. Dwóch kandydatów zgłosiło Polskie Stronnictwo Ludowe. Jest to pan Tomasz Adamczuk i Lech Florek oraz Komitet Wyborczy Bezpartyjny Blok Wspierania Reform. Jest to Jan Marek Pastusiak i Stanisław Bodys. Inne ugrupowania zgłosiły następujących kandydatów. Unia Demokratyczna Janusza Korczyńskiego, Sojusz Lewicy Demokratycznej Witolda Szczepana Grabosia, Konfederacja Polski Niepodległej pana Czesława Buksińskiego, Katolicki Komitet Wyborczy Ojczyzna pana Eugeniusza Wilkowskiego, NSZZ Solidarność panią Marię Chodyńską oraz komitety wyborcze wyborców zgłosiły kandydatów: Stanisław Koszewski, Komitet Społeczny w Chełmie, Jan Antoni Prochowski, Niezależny Komitet Wyborczy Jana Prochowskiego i pan Władysław Karaś, Katolicka Akcja Sprawiedliwości Równość. Komisja zarejestrowała wszystkich kandydatów, uznając, że spełniały one Zgłoszone kandydatury spełniały wymogi formalne oraz każdy z kandydatów zebrał ponad 3000 podpisów z terenu danego, z terenu naszego województwa. Obecnie prace związane z wyborami koncentrują się na etapie przygotowania obwieszczeń związanych z ustaleniem granic, numerów i siedzib obwodowych komisji wyborczych, a więc podaniu do publicznej wiadomości, krótko mówiąc, gdzie dany wyborca będzie miał prawo pójść, aby oddać swój głos.
Witam Państwa, nazywam się Andrzej Bronicki, pracuję w Chełmskim Muzeum, jestem archeologiem. Znajdujemy się na ulicy Krzywej. Tutaj z inicjatywy Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, tudzież naszego muzeum, podjęliśmy badania archeologiczne, których celem jest poznanie pewnego wycinku średniowiecznego i nowożytnego miasta. Już drugiego dnia wykopalisk udało nam się trafić na relikty zabudowy miejskiej. Znaleźliśmy podłogę od takiego, jak nam się wydaje, przedsionka domu staromiejskiego. Dom ten jest datowany prawdopodobnie na wiek XVIII, o czym świadczą znaleziska trzech monet, które tutaj znaleźliśmy. Jedna z monet pochodzi ze Szwecji, jest XVII-wieczna. Druga moneta została wybita przez Augusta III Sasa i pochodzi ona z pierwszej połowy wieku XVIII, natomiast trzecia jeszcze na razie jest w ogóle nieczytelna. Wykopaliska będą prowadzone przez miesiąc przy współpracy z wojskiem i sądzimy, że przyniosą jeszcze wiele ciekawych efektów.
W trakcie prac stwierdzono najstarsze ślady osadnictwa przedmiejskiego sięgającego wieku XI. W tym czasie na Górce Chełmskiej funkcjonował gród, natomiast na zachód od niego istniało podgrodzie. Zabudowa podgrodzia składała się z luźno rozrzuconych, dość niewielkich budynków o powierzchni kilkunastu metrów kwadratowych, zagłębionych w ziemię, czasami zapatrzonych w piwniczkę wydrążoną w kredowym podłożu. W jednym z budynków mieszkalnych odkryto kompletnie zachowany kamień żarnowy, żelazny nożyk i mnóstwo fragmentów ceramiki i kości zwierzęcych, będących resztkami konsumpcyjnymi. Natrafiono też na ułamki szklanych bransolet, które we wczesnym średniowieczu we wschodniej Polsce i na Rusi były bardzo popularną ozdobą kobiecych rąk. W trakcie badań okazało się, że drewniana zabudowa Starego Chełma często padała pastwą pożarów. W profilach wykopów co kilkadziesiąt centymetrów widoczne są warstewki pożarowiskowe przedzielone białym marglem, zalegającym na wtórnym złożu. Margiel służy do wyrównywania terenu po zniszczeniach. Od wczesnego średniowiecza grunty między ulicą Lubelską a Krzywą podniosły się tym sposobem o ponad 2,5 metra. Margiel mógł pochodzić z podziemnych korytarzy, skąd mieszkańcy miasta wydobywali kamień wapienny służący do wznoszenia domów. Jako materiału budowlanego używano tylko większych brył, natomiast opady służyły, jak się wydaje, do niwelowania czy utwierdzania terenu. Najbardziej interesujące przedmioty pozyskane w czasie badań będzie można oglądać w Chełmie i w Zamościu w roku przyszłym na czasowej wystawie pod tytułem Najważniejsze odkrycia archeologiczne w Polsce Środkowo-Wschodniej w 1993 roku.
Od 9 lipca w salach Muzeum Okręgowego w Chełmie przy ulicy Lubelskiej 55 czynna jest wystawa Echa secesji w Chełmie, ilustrująca sztukę przełomu XIX i XX wieku. Zaprezentowano na niej m.in. fotogramy chełmskich kamienic, głównie ich fasad zdobionych sztukateryjnymi motywami secesyjnymi, jak również secesyjne balkony i balustrady schodów. Wystawę uatrakcyjnia przede wszystkim rzemiosło artystyczne z metalu i srebra, wśród nich przedmioty codziennego użytku, naczynia, sztućce, lampy, świeczniki, szkło, a także pocztówki i dewocjonalia pochodzące z tego okresu. Na ekspozycji znalazły się obiekty wypożyczone w muzeum w Krasnymstawie, Muzeum Lubelskiego, a także ze zbiorów własnych Muzeum Okręgowego w Chełmie i osób prywatnych. Wystawa czynna będzie do 15 sierpnia i można ją zwiedzać codziennie w godzinach od 9 do 16, w soboty i niedzielę od 11 do 15.